Informacji do przekazania. W briefingu weźmie udział pan Paweł Rodoś, dyrektor Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Urzędu Wojewódzkiego w Szczecinie, pan prezydent Janusz Żmurkiewicz i komandor Grzegorz Lewandowski z 8. Flotylli Obrony Wybrzeża. Proszę, przekazuję panu dyrektorowi głos.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, jak wiecie, od ponad roku czasu pod, można powiedzieć, kierownictwem służb pana wojewody zachodniopomorskiego organizowana była analiza, ocena, planowanie i przygotowanie działań związanych z neutralizacją niewybuchu pod kryptonimem Tallboy. Nie była to kwestia jakiegoś przeciągania sztucznego w czasie, ale z naszej wiedzy wynika i Państwo już o tym doskonale wiecie, bo to nie jest nasza pierwsza konferencja, mieliśmy do czynienia i mamy jeszcze do czynienia cały czas z wyjątkowym niewybuchem. Stąd ten proces wymagał bardzo długotrwałego działania związanego z taką precyzyjną oceną i analizą sytuacji. Wszyscy przygotowywaliśmy się do tego czasu, do tego momentu godziny G, tak mówiąc kolokwialnie, czyli do momentu, w którym przystąpimy do neutralizacji tej bomby. Oczywiście najbardziej ten niebezpieczny, najbardziej trudny obowiązek neutralizacji bomby spoczywa na nurkach, minerach 8. Flotylli Obrony Wybrzeża. Pierwsza linia zabezpieczeń podsystemu pozamilitarnego związana z przygotowaniem obszaru operacji pod względem izolacji terenu i sprawienia, aby tutaj nikomu się nic nie wydarzyło, spoczywało na służbach zarządzania kryzysowego prezydenta miasta Świnoujścia. Natomiast w związku z zasięgiem, obszarem i ilością angażowanych służb i sił i środków do tej akcji, akcją całości akcji koordynował i prowadził to wojewoda zachodniopomorski. Szanowni Państwo, technika neutralizacji, jaką przyjęliśmy na podstawie analizy, oceny i sugestii, propozycji nurków minerów 8. Flotylli Obrony Wybrzeża, polega na tak zwanej deflagracji, czyli wypalaniu tego materiału wybuchowego. I tak jak mówię, ponieważ przygotowywaliśmy się do tego momentu bardzo długo i solidnie, dzisiaj została podjęta decyzja w kierownictwie operacji, które się mieści tutaj właśnie w Urzędzie Miasta u pana prezydenta w zespole zarządzania kryzysowego, jako jednocześnie wysunięte stanowisko kierowania pana wojewody. Podjęliśmy decyzję na podstawie oceny, analizy tego, co zrobiono w dniu wczorajszym, że ten moment nastąpi w dniu dzisiejszym o godzinie 13.
A ja tutaj przede wszystkim proszę Państwa o ten komunikat i przekaz, nie tyle pod kątem tego, co będą służby robiły, bo my już jesteśmy w zasadzie wszyscy przygotowani, a informacje zostały przekazane, już służby są w pełnej gotowości, natomiast głównie i przede wszystkim pod kątem informacji dla społeczeństwa, dla lokalnych tutaj mieszkańców, którzy jak do tej pory bardzo swoją postawą obywatelską zademonstrowali naprawdę wysoki poziom zrozumienia, świadomości i podejścia takiego bardzo obywatelskiego do pomocy służbom, ażeby to zadanie realizować skutecznie. Gdyż, szanowni Państwo, zagrożenie cały czas jest bardzo poważne. My cały czas szacujemy, że sukces lub niepowodzenie jest pół na pół, 50 na 50. Stąd to zagrożenie jest, proszę Państwa, niezwykle duże i zachowanie do końca pełnego reżimu przestrzegania niewchodzenia w strefę niebezpieczną, tą 3 km, 2,5-3 km, będzie bardzo teraz szczególnie przestrzegany przez nas wszystkich, przez służby, przez policję, przez Straż Miejską, jak również inne wszystkie służby zaangażowane w ten proces, ażeby można było bezpiecznie, spokojnie przystąpić do tej operacji. Na podstawie meldunków informacji od nurków minerów z 8 Flotylli Obrony Wybrzeża wiemy, że w dniu wczorajszym przy sprzyjających warunkach dokonali dużo więcej czynności przy tej bombie niż żeśmy zakładali pierwotnie. Stąd ta decyzja, oczywiście nie jest ona związana z ponaglaniem i przyspieszaniem, absolutnie nie. Po prostu na podstawie właśnie raportów i meldunków nurków minerów wiemy, że te czynności zostały wykonane w takim stopniu w dniu wczorajszym, że można spokojnie dzisiaj przystąpić do dalszych działań. Oni już oczywiście byli ponad godzinę w dniu dzisiejszym pod wodą, potwierdzili te wszystkie kwestie związane z przygotowaniem. Natomiast niepokojące jest dla nas to, że od dnia jutrzejszego ma się radykalnie zmienić pogoda, co by w znaczący sposób wpływało na przebieg i bezpieczeństwo całej operacji. Przy czym powtarzam, to strach przed tą zmianą pogody nie jest przyczynkiem do tego, że w dniu dzisiejszym zdecydowaliśmy się tą operację przeprowadzić. Ale przede wszystkim stopień zaangażowania i pracy, którą wykonali nurkowie minerzy z 8 Flotylli Obrony Wybrzeża. Więcej szczegółów o kwestiach tutaj związanych z działaniem strony militarnej przekaże tutaj pan rzecznik prasowy 8 Flotylli Obrony Wybrzeża i więcej informacji na temat działań służb systemu pozamilitarnego pan prezydent Świnoujścia. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, rzecznik prasowy 8 Flotylli Obrony Wybrzeża, komandor podporucznik Grzegorz Lewandowski. Tak naprawdę jesteśmy kilkadziesiąt minut przed punktem kulminacyjnym operacji, do której przygotowywaliśmy się od ponad roku. Zaawansowanie prac, które zostały wykonane wczoraj oraz ciężka praca, którą nurkowie minerzy 12 Dywizjonu Trałowców wykonali dzisiaj, umożliwia nam przeprowadzanie pierwszego podejścia do deflagracji w dniu dzisiejszym. Planujemy to zrealizować w okolicy godziny 13. Deflagracja jest to proces bardzo niebezpieczny. W każdej chwili może przejść w detonację. Dlatego apelujemy o to, aby dostosować się do stref bezpieczeństwa, które zostały na ten czas wprowadzone, aby wziąć sobie do serca wszystkie obostrzenia, które przez ten czas obowiązywały w mieście Świnoujściu i będą obowiązywały w dalszym ciągu. Natomiast, tak jak pan dyrektor Rodzoś powiedział, w dniu jutrzejszym spodziewamy się pogorszenia warunków atmosferycznych. Przede wszystkim silny wiatr z kierunku północno-wschodniego będzie powodował, że na kanale Piastowskim będzie występował dość duży prąd. Ten prąd ma bezpośredni wpływ na działalność naszych nurków. Dlatego też w dniu dzisiejszym, po zaawansowaniu prac, jakie zostały wykonane, podjęta została decyzja, że punkt kulminacyjny nastąpi w dniu dzisiejszym. Następne czynności czy dalszy etap prac będzie dopiero możliwy do realizacji po rzeczywistej ocenie efektów, które uzyskamy podczas deflagracji. Dziękuję.
Szanowni Państwo, drugi dzień realizacji tej wielkiej operacji, bardzo niebezpiecznej, ale jednocześnie niezbędnej do tego, abyśmy my, mieszkańcy Świnoujścia i wszyscy ci, którzy przyjeżdżają do naszego miasta, byli bezpieczni. Ta operacja jest niezbędna. Ten niebezpieczny ładunek, ta bomba stanowi ogromne zagrożenie. Stanowiła wiele lat, a dzisiaj, wiedząc o tym, stanowi dzisiaj zagrożenie. Stąd celowe i konieczne działanie, aby jak najszybciej ją unieszkodliwić. Wczorajszy dzień prowadzonych działań i dzisiejsze godziny pokazują, jak wielkie zdyscyplinowanie jest wśród naszych mieszkańców. Powiem tak, jestem dumny, że sprawuję tutaj funkcję prezydenta w tym mieście, bo jeszcze przedwczoraj zastanawiałem się, jak to miasto będzie funkcjonowało w sytuacji, kiedy przeprawy karsiborskie nieczynne, kiedy cały ruch samochodowy skierowany jest do centrum miasta, kiedy mieszkańcy dzielnic Karsibór i Ognicy będą musieli opuścić swoje domy.
Trudno mi było sobie wtedy to wyobrazić. Dzisiaj mogę powiedzieć, że wszystko funkcjonuje normalnie, że przeprawy funkcjonują i nie ma kolejek, a to jest zasługa mieszkańców Świnoujścia i tych gości, którzy przyjeżdżali do naszego miasta, dzisiaj zrezygnowali z przyjazdów i korzystania z przepraw, i tych, którzy zaopatrują miasto, przenieśli to na godziny nocne, czyli przeprawy funkcjonują normalnie. W dzielnicy Karsiborz pozostało 40 mieszkańców, którzy na własną prośbę nie opuścili swoich domów, uznając, że będą się czuli bezpiecznie, jeżeli pozostaną. Ale to była ich indywidualna decyzja. Pozostali mieszkańcy opuścili swoje domy, przebywają w bezpiecznych miejscach. Mówię tu o osobach starszych i o dzieciach i tych, którzy pracują. Dzieci mają zabezpieczony pobyt w swoich szkołach, placówkach oświatowych. Osoby starsze są zaopiekowane w odpowiednich miejscach. Jestem przekonany, że ta akcja, o której tutaj moi przedmówcy wspomnieli, zakończy się sukcesem, ale żeby być bezpiecznym i pewnym tego, musieliśmy i musimy podejmować działania, które na wszelki wypadek zabezpieczą nas wszystkich. Tak długo jak będzie potrzeba, będziemy to realizowali. Jesteśmy przygotowani na to, aby do piątku tego tygodnia tę akcję realizować. Jeżeli służby marynarzy 8 Flotylli zrealizują to wcześniej, oczywiście będziemy informować mieszkańców, że wracamy do normalności. Chciałbym podziękować. Na podziękowania w zasadzie przyjdzie jeszcze czas, ale już dzisiaj dziękuję tym wszystkim, którzy z nami współpracują, służbom pana wojewody, z panem dyrektorem tu obecnym na czele, marynarzom 8 Flotylli, mieszkańcom Świnoujścia, którzy tak odpowiedzialnie i podeszli do tych naszych apeli, wniosków, próśb i tak się właśnie odpowiedzialnie zachowali. Wszystkim Państwu, mediom również. Państwu dziękuję za to, że przekazywaliście te informacje, które od nas tutaj ze sztabu były kierowane do społeczeństwa, bo dzięki Wam dotarły, jak się okazuje, te wszystkie trudne sprawy i mieszkańcy przyjęli do wiadomości i do realizacji. Wszystkim Państwu raz jeszcze bardzo dziękuję.
Dziękuję. Jeśli są jakieś pytania, to
Tak, ja mam pytanie do pana namiestnika. Co dalej? To jest ten pierwszy etap, jakie są kolejne?
Tak naprawdę, pani redaktor, deflagracja, którą zaplanowaliśmy, jest to pierwszy etap operacji neutralizacji i usunięcia tego obiektu z miejsca, w którym dotychczas zalegała. Co dalej będzie realizowane, będziemy mogli ocenić dopiero, jeżeli ocenimy realne efekty deflagracji, którą przeprowadzimy dzisiaj w godzinach przedpołudnia.